Podsumowań czas przyszedł i jedziemy najpierw. A, tarujemy pusty pojemnik. O, wagi nie włączyłem, panie. trzysta czterdzieści pięć tara. Wiecie co? Miedzi tyle, że się nie zmieściło do pojemnika. Musimy tu jeszcze to wywalić, żeby pojemnik uwolnić. I to włożyć. O. Jakbym to włożył, to mnie zamknął. No i uwaga. Równe cztery siedemset. I to robimy tutaj tak. Zakup na złomie dwa. To jest z tym imadłem. I tutaj weźmiemy, napiszemy total miedź cztery siedemset. cztery siedemset. To to przekreślimy. No. To mamy jedno już załatwione. To to na bok na razie. O. zero, zero. Dobra. Jedziemy z mosiądzem. Mhm. Mosiądzu trzy dziewięćdziesiąt. Ale jeszcze zaraz. Bym se zapomniał o tym mosiądzu srebrzonym. To piętnaście gram tak pudełeczko to tam odejmiemy. To jest srebrzony, także osobno go trochę daję. trzy dwieście czterdzieści to trzy dwieście dwadzieścia pięć napiszę. Total trzy dwieście dwadzieścia pięć. O. Dobra. To mamy załatwione. Na razie. O. Teraz jedziemy aluminium. Aluminium.
trzysta pięć. Total. trzysta pięć. No. I mamy jeszcze płytki. Eee, panie, gdzie to postawić? Tu na razie. Teraz będziemy wszystko segregować. Tak. Płytki wszystkie zielone. No, były jeszcze styki, ale styków na razie nie liczę, bo, bo ich jeszcze nie odpaliłem. Płytków jest. Płytki. Płytki pięćset trzydzieści gram. zero. Zaraz. pięćset trzydzieści gram. O. I teraz tak. <sighs> Nie mam kalkulatora, ale to później podliczę. cztery siedemset. Ja sądzę, że imadło mnie się zgratisowało. W każdym razie później zrobię shorta z podliczeniem, ile wyszło, bo no nieprzygotowany jestem. A jeszcze, jeszcze taka sprawa. Cztery wirniki z, z rozruszników. Tu stal, tu stal. Z, z tego, dużo stali z tego, z e, kompresora. Tu połowa gaśnicy, połowę sobie zrobiłem tego. Tu pełno jest jeszcze metalu. Tu jeszcze metalu. To ja śmiało tutaj doliczę stal około dwudziestu kilo. Bo tam były transformatory, tu cała skrzynka już jest. Tu jest jedna skrzynka, tam jest druga skrzynka. No, będzie na pewno dwadzieścia kilo. Także wieczór, y, później zrobię shorta z obliczeniem y, po cenach minimalnych, bo ja y, takie jak są na dzień dzisiejszy. I zajmiemy się następnym wypadem. Tam już trochę było skubane, to doliczymy do tego. Tutaj jest przeważnie będzie aluminium, trochę miedzi, no ale trzeba to poskubać. Tu jeszcze potem będziemy lecieli z gratami od Jacka Recyklera. Też zobaczymy co i jak. No.
Także, a jeszcze może czwartek, piątek, może na złomowiec podlecę, może coś tam się uda yy, tego. Mm. Jeszcze trochę tej miedzi będzie z tych wirników, tylko muszę ich wytopić. No, a wytapiać no będę może, może w tym tygodniu jeszcze zobaczę, jak, jak będzie z pogodą, bo to, to nigdy nie jest pewne. Dobra, tak na koniec szybki polecam te kanały. Dajcie lajka, dajcie suba. Niech prosperują. No. Pozdrawiam wszystkich i do następnego.